Volkswagen Caddy. Zepsuło mi się przestawianie ciepło-zimno. Nie wiem, czy silniczek, czy tutaj, ale no już jest zimno, to na szybko będę grzebał, jak będę miał czas. Na szybko sobie przerobiłem w ten sposób. Tutaj wchodzimy pod nogi. I tutaj mamy, ściągamy tą dźwigienkę, która steruje tym w prawo, w lewo, tam jest silniczek do niej. Ściągamy ją z tego i to białe pod spodem, jak widzicie, złapałem na trytytkę, na tą taką gumkę transportową, czy jak to się tam nazywa, i odciągnąłem to po prostu w stronę silnika. I otworzyłem, że jest ciepło. Tylko teraz cały czas ciepło leci, no ale gdy jest zimno na dworze, myślę, że chyba dobre rozwiązanie. Oczywiście naprawię to w niedługim czasie, ale no dopóki nie naprawię, to będę miał ciepło w aucie. Co prawda cały czas ciepło będzie grzała, no ale myślę, że dużo lepiej się będzie jeździć. Taki szybki patencik, może komuś się przyda.